W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Maryjo, Matko Chrystusa, Matko Kapłanów i Królowo Apostołów, przychodzimy dzisiaj do Ciebie, by zawierzyć Tobie kapłaństwo naszych synów i braci, przyjaciół i tych, z którymi dzięki ich pracy łączą nas więzy serdeczne. Dziękujemy przez Ciebie, Matko, dobremu Bogu za ich posługę, za przepowiadanie dobrej nowiny, za codzienny cud miłości na ołtarzach świata, za pośrednictwo w dziele pojednania i przebaczenia, za obecność w chwilach cierpienia i przejścia z tego świata do domu Ojca, za ich modlitwę i wiarę, za pielgrzymowanie wersetami brewiarzy w stronę ludzkich spraw. Matko kapłanów, nasza Matko, Tobie zawierzamy każdego z nich, niech trwają w jedności z Chrystusem. Amen.